Rano byłem na siłowni, zapytacie po co, a ja na siłownię chodzę po to, żeby móc potem jeść pyszne rzeczy. A dzisiaj zrobimy sobie prawie idealnie zbalansowaną kanapkę z udkiem z kurczaka w sosie barbecue i serem. Od czego zaczniemy dzisiejsze przygotowanie mojej ulubionej kanapeczki? A od tego, że w moim grillu wymieniłem sobie ruszt na dedykowaną patelnię żeliwną, na której będę dzisiaj smażył. Ktoś uszczypliwie mógłby stwierdzić, a, bo takie kanapeczki nie trzeba grilla, ale też można ją zrobić na grillu. I właśnie po to jest ten program, żeby pokazać, jak wielowymiarowe, jak wielofunkcyjny może być grill, że właściwie w dzisiejszych czasach grille marki Enders zastępują całą kuchnię i można na niej przygotować absolutnie wszystko. Zaczniemy od tego, że odpalę sobie delikatnie pod tą moją patelnią żeliwną ogień i niech się delikatnie nagrzewa, ale nie za bardzo, ponieważ kiedy wrzucę już pokrojonego kurczaczka z cebulą, nie chcę, żeby się spalił. Patelnia mi się fajnie nagrzewa, nie za mocno, yy, chciałbym, żeby mi się nic nie przypaliło na niej, yy, natomiast zacznę od krojenia kurczaczka. Mam tutaj udko z kurczaka. Kto ogląda tę serię, ten wie, że nie używam w ogóle piersi z kurczaka. Udko jest znacznie bardziej soczyste. Yy, ja wolę i, i, i namawiam wszystkich do tego, żeby korzystać bardziej z, z udka niż z piersi, no chyba że ktoś jest bardzo wrażliwy na, na, na tłuszcz. Niemniej ta soczystość zawsze na plusik gra. Pokroję udko z kurczaka i do tego skroję sobie cebulę i wszystko razem połączę na patelni. O, to jest kosteczka, jaką mi chodzi. Taką bym chciał, żeby była zawsze. Hmm, co, i tak sobie tu jadę wszystko po kolei. Tutaj mam pokrojony kurczaczek już, a to jest cebulka czerwona. I teraz tę cebulkę też pokroję, połączę wszystko razem. Nie robimy żadnej filozofii. Trochę czosnku do tego jeszcze zsiekam i wrzucam na patelnię, niech się smaży. Ha, ha. I teraz mamy kurczaka, mamy cebulę razem z czosnkiem. Ja ją tu zgarnę. Tak, tak po prostu najprościej jak się da. I w tym momencie będę aplikował kurczaka z cebulą na patelnię, ale zanim to zrobię, to lekko ją naoliwię. Miło patrzeć na tą cebulkę skwierczącą w delikatnej oliwie, na to mięsko, które zmienia swój kolor. Za momencik wszystko będzie gotowe, doprawione przyprawą. O. Do naszego dania zarówno dzisiaj, jak już parę razy wcześniej e, używam takiego rabu przyprawy Pitmaster X Beef. Uważam go za świetną taką przyprawę all purpose, czyli do wszystkiego właściwie i ona załatwia mi temat solenia i pieprzenia. Do tego dochodzi więcej produktów, dostępna na stronie Decofire. Polecam sprawdzić w ogóle ofertę przypraw na Decofire, ponieważ to bardzo ułatwia robotę i zawsze nałoży na wasze jedzenie warstwę smaku, którą nikt nigdy wcześniej jeszcze nie miał okazji spróbować. Dlatego bardzo serdecznie polecam.
To pachnie rewelacyjnie. Ja jeszcze czekam tylko momencik, żeby mój kurczak złapał troszkę koloru i utopię go w sosie barbecue. Wtedy ten sos odparuje, a my będziemy gotowi na delikatną konsumpcję. Kurczak nabrał kolorku. Myślę, że dodamy teraz sosu barbecue. Jakiego użyjecie? Nie moja sprawa. W ogóle mnie to nie interesuje. Ja mam klasyczny, bez żadnych dodatków. Każdy się nada. Używajcie swoich ulubionych produktów. Ja wam nic więcej nie powiem. Dodaję sos barbecue, zamieszam wszystko i lecimy z tematem dalej. Po dodaniu sosu na gorącą patelnię warto chwilkę odczekać, woda odparuje, sos się zagęści, będzie bardziej skoncentrowany smak i fajnie obklei nam kurczaka. To wygląda idealnie. W tym momencie wrzucam ser. Pyszny, żółty, aromatyczny mimolet już roztapia się na moim kurczaku, a ja nie marnuję czasu. Przekrajam bułeczki, wrzucam je na ruszt, niech się lekko e, stostują i będziemy gotowi. Będziemy gotowi. Nie wiem jak wy, ja jestem wielkim fanem tych takich suróweczek. Kosztuje to nic, pięćset gramów masa netto, czyste zdrowie, witaminki, czysty skład, bez żadnych dodatków. Bardzo lubię jako dodatek do jakiegoś takiego właśnie czystszego, lepszego jedzenia. Czemu nie? Ha! Idealne! Proszę Państwa, idealne. Bułeczka fajnie stostowana, ja użyję troszeczkę kremu z gorczycy na górę i na dół, a czemu nie? Na to dodam nasze zdrowie, czyli suróweczkę. Chodźmy do tego, chodźcie zobaczyć do grilla, jak to wygląda. Będziemy nakładać nasze nadzienie do naszej bułeczki. <laughs> Mamy ser, mamy mięsko, sosik, to jest życie. Alright. No to co? Przypominam, że jest to bułka z udkiem z kurczaka, prawie że dietetyczna, serek mimolette i sos barbecue. Troszkę cebuli. Mmm, koniec. Koniec, bo ja nie dam rady jeść na wizji, jak to tak smakuje. Zaraz się wystygnie. Ej, to jest hit. Mmm, mmm.